Cześć, nazywam się Przemek Chojecki, a to jest mój vlog. I tym razem będzie bardziej biznesowy odcinek. Mianowicie, jeżeli prowadzicie firmę lub pracujecie w firmie, która zajmuje się e, szczególnie B dwa B albo innymi rzeczami, e, gdzie jest możliwa automatyzacja, bo e, macie dużo procesów, macie dużo pracowników. Te procesy są powtarzalne i na przykład często dotyczą rzeczy bardzo digitalowych, jak e, przeglądanie maili, skrejpowanie odpowiednich stron, czyli przeglądanie odpowiednich stron i wyciąganie stamtąd informacji, e, wpisywanie tych informacji do Excela, potem robienie odpowiednich e, obliczeń, przekazywanie tych informacji dalej i macie takie cykle związane z tym, e, regularnie się powtarzające każdego dnia, co tydzień. E, I myślicie o tym, że tak naprawdę zatrudniacie kilka, kilkanaście osób, które powtarzają te c-, czynności cały czas, e, i ta praca nie jest zbyt kreatywna, to pewnie warto pomyśleć o sztucznej inteligencji, usze-, uczeniu maszynowym, e, i pytanie, jak do tego podejść. Więc ten filmik jest o tym, jak w ogóle zaangażować sztuczną inteligencję w Wasz projekt, e, i będzie takim ogólnym wprowadzeniem do tego, jak do tego podchodzić w ogóle. Po pierwsze, to co jest najważniejsze w uczeniu maszynowym, to same dane, nad którymi będziemy pracować i dostęp do nich. Więc oczywiście im więcej danych, tym lepiej, ale pytanie, jak dobrej jakości są te dane. Więc pytanie, czy tam jest dużo szumu, czy nie. Gdzie szum tutaj rozumiemy jako rzeczy, które niekoniecznie wchodzą, e, w klucz tego, czym chcemy się zajmować. Przykładowo, jeżeli chcemy się zająć tylko mailami dotyczącymi, e, finansów firmy, to nie potrzebujemy wszystkich innych maili. E, to akurat jest łatwe zadanie, szybko można odseparować maile, ale zawsze jest takie zadanie, które trzeba wykonać, więc to czyszczenie danych i zrobienie z całej puli danych czegoś czy mniejszego, co mo-, na czym można już uczyć algorytmy, jest pierwszym zadaniem i, i jest właśnie czyszczeniem danych. Od czyszczenia przechodzimy do budowania samych algorytmów, do budowania całej architektury i tam wchodzą algorytmy uczenia maszynowego, które na przykład mogą nam powiedzieć, że, e, jeżeli już mamy te finansowe maile, to mogą powyciągać nam różne informacje o tym, jakie to są kwoty, czego dotyczą i wpisać do odpowiedniej tabelki w Excelu. W ten sposób możemy poklasyfikować wszystkie nasze przychody, wydatki, e, w sposób praktycznie automatyczny. E, te, i pewnie w pierwszej kolejności te algorytmy sztucznej inteligencji, algorytmy uczenia maszynowego nie będą idealnie działały, więc, e, wtedy przychodzi moment tak naprawdę zastanowienia się nad tym, czy możemy jakoś usprawnić dane, inaczej je zbierać, popatrzeć na to trochę z innego punktu i robimy taki cykl do danych z powrotem. Znowu zastanawiamy się, czy możemy ulepszyć dane, znowu możemy się zastanawiać, czy jakoś poprawić algorytmy, zmienić trochę te benchmarki, żeby inaczej oceniać, e, albo oceniać w inny sposób, co spowoduje, że algorytmy się będą lepiej uczyły. I ogólnie mamy taki cykl projektu data science'owego, który możemy wdrożyć.
O tym chciałem zrobić ten odcinek, bardzo szybki, też dlatego, że jestem otwarty na pomoc. Jeżeli prowadzicie firmę, jesteście startupem, jesteście, pracujecie w dużej korporacji e, i myślicie nad wdrożeniem uczenia maszynowego, chętnie pomogę, czy jako e, szybka odpowiedź na pytanie poniżej tutaj w tym filmiku, e, czy jako consulting. E, dajcie znać, jestem na LinkedInie, chętnie na wszystko odpowiem e, i dziękuję za obejrzenie. Proszę o subskrypcję i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!